Dzień dobry Państwu wszystkim, ja jestem Dis.
A ja nie jestem.
No ja też nie.
Super chłopaki, dzięki. Dzień dobry Państwu wszystkim, ja jestem Dis.
Ja jestem Przemo.
A ja ryba.
I do tej pory mogliście oglądać nas na kanałach takich jak disstream, czy też dis the Game, które prowadziliśmy w trójkę, graliśmy razem sobie w gry i bawiliśmy się tam doskonale. Przemo się tak średnio bawił, bo ryba go zawsze pokonywał, no a ja byłem gdzieś tam mniej więcej drugi. Ale Przemo, pomyśl o tym, że jesteśmy na nowym kanale Mad Dog Gaming. Mamy nowe pole do popisu, nowe możliwości, nowe gry do ogrania, a przede wszystkim dużo nowego sprzętu do przetestowania. Tak więc poproszę o sprzęt.
O, proszę.
Przemo, to nie jest ten sprzęt.
A, prze przepraszam, proszę.
Mała po... Ty, a tu jest coś w środku, jak to jest lekkie. Mamy myszkę od Mad Doga. Mad Dog model G M siedemset pięćdziesiąt W. Czas go otworzyć. W środku mamy przewód. A! Piękną białą myszkę oraz dodatkowy zestaw sliderów. I, i jeszcze wlepkę dostaliśmy, taką ze wściekłym psem. To, co charakteryzuje tego gamingowego gryzonia, to ultra lekka konstrukcja, żywotność do dziesięciu milionów kliknięć, sensor PixArt trzy tysiące trzysta dwadzieścia pięć, który zapewnia jej dokładność i precyzję, regulowane D P I, sześć ustawień w zakresie do dziesięciu tysięcy, podświetlenie R G B oraz dedykowane oprogramowanie.
Robi wrażenie.
A patrzę, jak świeci.
I jest ultra lekka. Wiem, bo trzymałem. <laughs> Czy my dalej mielimy trzymiesięcznego mema? Naprawdę dalej ten...
Nie, on nie ma trzech miesięcy, on ma z półtorej miesiąca.
To prawie jakby miał już z półtora wieku. Jesteśmy w internecie. A jeżeli mowa już o rzeczach, które robią wrażenie, to wrażenie mogą zrobić na was dzisiejsze lifehacki, bo w dzisiejszym odcinku testujemy lifehacki z Minecrafta. A na testowaniu lifehacków znamy się tak, tak...
Coś nie, coś potrafimy.
<laughs> Powiedziałbym, że całkiem przyzwoicie. <laughs>
No zaskoczenia <laughs> wziąłeś.
Więc jeżeli chcecie być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, które dla was szykujemy, pamiętajcie o tym, by zostawić sobie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale Mad Dog Gaming oraz strzelić łapkę w górę, jak lubicie lifehacki z gier albo ogólnie materiały z gier. W komentarzach możecie proponować kolejne lifehacki do Minecrafta, to może przetestujemy któreś z lifehacków od widzów może.
No, mam nadzieję.
Myślę, że tak. A teraz testujemy i zaczynamy! Na dziś każdy z nas przygotował po dwa lifehacki, czyli na przykład teraz ryba, który przygotował dwa swoje, pokazuje nam swój lifehack, a my obstawiamy, czy ten lifehack zadziała, czy też może nie. A potem zmiana. No to co? Lecimy z pierwszym.
Dobra, to ja przygotowałem skrzynię na klucz.
Dobra, jest skrzynia.
Okej, gość ją niszczy.
Tak, żeby ją włożyć.
I dodaje
O,
Co
coś, co?
lock, lock, nie, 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 tam było lock jeden, dwa, trzy chyba.
on dodał? Pióro?
Okej. I nie da się otworzyć. I dopiero...
I że piórem otwierasz niby.
Okej. To ciekawe.
Ale włamywacz, ty, to pióro to taki wytrych trochę.
Trochę tak.
No trochę tak.
No to ja obstawiam, że piórem nie da się otworzyć skrzyni, że nie zadziała. Przemo?
Że zadziała, bo w Minecrafcie da się komendy pisać.
No to sprawdzaj, ryba. Mamy jeden jeden w głosach.
Okej. Dobra, no to potrzebujemy tak. Skrzyni, kowadło i pióro.
Aka wytrych. A, a słyszeliście, że niektóre dinozaury miały pióra? Tak odkryli parę lat temu, no?
Tak? A to nie ptaki?
Tak?
Nie, nie, to dinozaury miały pióra.
Mm.
I jakieś rzeczy do skrzynki, co bierzemy? Weźmiemy drzwi.
Drzwi. No to drzwi, drzwi,
Zawsze chciałem mieć drzwi.
Weź coś fioletowego.
drzwi w skrzynce.
Kwiatka wezmę i więcej kwiatków i grzyba.
E, dobrze. Ja zawsze trzymam drzwi w skrzynce.
<laughs> Ja też.
W sumie to normalne.
E, dobra, i że tak, cyk, no to się otwiera, fajnie, to włóżmy sobie tu rzeczy. O, cyk.
No.
I teraz kowadło jest potrzebne.
No.
I wkładamy pióro tam.
I musisz tak i nazwać raz, dwa, trzy.
Nie, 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 to nie, to nie takie proste,
Jest tam kod, jest specjalny kod.
Ale to skrzynkę miałeś nazwać, tak.
Przemo. A, skrzynkę, okej,
No.
A.
okej, dobra. Ale to jak, jak mam to włożyć w takim razie?
I co? No normalnie. No otwórz kowadło. Dopiero potem.
A, dobra, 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 to nazywamy naszą skrzynkę komendą.
No, a.
Nie, to nie jest taki nawias.
To nie taki nawias, taki nawias.
To, to nie ten nawias. Ten nawias, no.
Tak, to jest komenda.
Log.
Komenda pokazuje wam się na ekranie, gdybyście chcieli ją sobie przepisać. Ryba w tym momencie ją wklepuje i...
No i jest, nazwana.
Dobra. Okej.
Niby.
No ją postaw.
I ją stawiam.
Jest nazwana skrzynia.
Tak.
I czy możesz ją otworzyć?
Dobra, uwaga.
To jest najważniejsze.
Mogę.
Co?
Co? A! Hurra! Miałem rację! Haha, lifehack niezaliczony, niezali...
A.
Jeden punkt dla mnie. Ej, gramy na punkty. W dzisiejszym odcinku pierwszy trafia do mnie.
No ale tak, nazwana jest nazwana.
No tak.
No i postawię i się nie da otworzyć. Nie? I się da otworzyć.
No, no się dało.
Dobra, wiem jak to zrobił. Powiedzieć wam?
Hmm?
Patrzcie, on klika lewy jak otwiera skrzynię, a nie prawy. Bo inaczej macha łapą chłop.
No.
Przecież prawym się nie macha łapą.
Dobra, no nieważne.
<laughs> Wyjaśnione.
Lecimy.
Tajemnica wyjaśniona, ryba wyjaśnił.
Tajemnica wyjaśniona. Mój drugi lifehack to sposób na ukrytą skrzynię. W iglo.
Iglo?
O, po, z poprzednią skrzynią poszło tak średnio.
W iglo, w konkretnym miejscu.
Y Dobra, poka, poka.
Mam nadzieję, że z tą lepiej ci pójdzie, no. No.
Ja lubię skrzynię, to dlatego.
Ale gdzie masz... No.
Jest iglo, kolej sobie wchodzi, robi dziurę.
Tak. I ma...
<gasps>
Bo to jest dywan, wiesz? Dywan na śniegu położony, nie?
Aha, i się
Pamiętaj.
A.
maskuje. Ej, dobre.
No, no, no. No, no, dobre, dobre.
Dobre. Do, sprytne. Ten pan ma bardzo dużą głowę, który to wymyślił. Ja myślę, że e, zadziała?
E, ja też.
To ja na szybko zbuduję iglo.
Dobra, poczuj się jak Eskimos.
Ale wiecie co?
<laughs> No pingwin, pingwin, chodziło o
Ja nie wiem, czy...
A pingwiny mieszkają w iglo?
pingwin.
To chyba w twoim świecie chyba.
Na pewno, no to oczywiście, że pingwiny mieszkają w iglo razem z wielorybami, fokami i Eskimosami.
No tak. A, trochę brzydkie to iglo.
Piękne. Dlatego właśnie w dzieciństwie nikt nie chciał się bawić z rybą w bazę.
I z shiftem.
Ty, no i zamaskowało.
Czyli, za, czyli zadziała.
No.
Okej.
Ale czekaj, dobuduj cały, to nie będzie widać różnicy w podłodze.
A tu chciałem postawić łóżko, wiesz?
A, a. No i teraz żaden nie wie, gdzie jest skrzynia. Żaden.
No.
Ej, pokaż, mogę na chwilę?
No możesz.
Czekaj, czekaj. O, jaki piękny minecraftowy klockowy świat. O, jakie piękne łóżko. Hmm, tu zupełnie nic nie ma. No chyba, że tu! A, a, a! Y, nie było żadnej skrzyni, widziałeś?
Yy, czyli zadziałał, bo miało jej nie być widać.
Właśnie.
No to, y, dobra. Y, tak, no to lifehack zaliczony, a ja wiem już, jak czują się raperzy z podziemia. <laughs> Przemor, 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 teraz twoje.
Kto teraz, kto teraz, kto teraz, kto teraz?
Szybka zamiana miejsc?
Także widzowie, mój pierwszy lifehack to nieskończone kryształy. Także no, panowie, oglądamy.
Ło, ło! Te bardzo ładne, Przemo, znalazłeś, chciałem powiedzieć.
No. I tutaj widzisz, tak, takie skomplikowane rzeczy.
No to skomplikowane.
Co on tutaj jakieś
Nie dla laika.
No.
przełączniki? No ale Przemo jest największym prosem w Minecrafta chyba z nas.
No myślę, że se da radę.
Dokładnie.
Co? I co? Ale to fajnie wygląda.
No.
Aha, i to mu tak jakby je tłucze?
No.
Tak, tylko czemu to one nie znikają, Przemo?
No, to jest pytanie.
No to może sprawdźmy. Za zadziała czy nie?
Kurde, za zadziała, zadziała.
A ja obstawiam, że nie. Tak, żeby stanąć w opozycji?
Co prawda to jest bardzo różnie z tymi takimi rzeczami bugującymi grę, ale myślę, że zadziała.
No, Minecraft ma sporo takich easter eggów.
Także widzowie, potrzebujemy tak, sticky pistona, potrzebujemy też przycisk, najlepiej kamienny, potrzebujemy redstone repeatera, blok slime'u i nasze ametystowe kryształy. I zaczniemy od tego, żeby postawić sobie pistonka, na niego slime'a i obudować go kryształami. Nie.
Ty, widać, że się znowu na robocie, nie?
No, widać, że się zna.
Ale nie pamiętam, on od góry dawał?
<laughs> Dawał!
Chyba nie, nie dawał, tak?
Dawał, dawał, sto pro.
No dobra, niech ci będzie. I teraz zbudujemy sobie taki... E, hop, hop.
A nie za, nie za blisko? Czy to nie ma znaczenia, myślisz?
Chyba nie, chyba będzie git. O nie, patrzcie widzowie, zapomniałem jeszcze redstone'a potrzebujemy. Redstone. I potrzebujemy to sobie połączyć. O, rzeczywiście ryba może za,
No właśnie.
Mm.
Za blisko.
za blisko.
Dajcie nam sekundkę?
Dobra, jeszcze z tego co widziałem, to gościu wszystkie opóźnił na
Tak, na maksa.
Tak.
maksa. Okej, okay. I teraz trzeba pociągnąć sobie hop.
Przemo, jaki elektryk.
Redstone'ika.
Jeszcze do guzika.
I jeszcze tu. I
No i co? I teraz jak naciśniesz, to powinno zadziałać.
to powinno. I
Ło, ale rozbiło od razu.
I, i, i zadziałało!
Uuu, ej, ale nie, no nie.
Uuu!
No dobra, ej, ale no może nie jest ich nieskończoność, ale jest ich więcej niż było, tak?
<laughs> No, no nie wiem, bo te są jakieś takie małe, a to są bloki, no.
No dobra, czepiasz się szczegółów.
Także no niestety mój lifehack, e, no.
No niestety.
No, no niestety.
No niezaliczony, ale ja zdobywam punkcik.
<laughs>
Tu, tu jest w ogóle licznik punktów, macie ile kto ma.
Pierwszy mi nie wyszedł, ale drugi no na pewno zadziała. Tym razem jest taki prościak, chłopaki. Prościak e, i drzwi odporne na moby zrobię.
Dawaj.
Normalnie, no bo, no bo popatrz, zwyczajne drewniane zombiaki rozbiją.
Moboodporne.
Ironowe po jakimś czasie chyba też, z tego co kojarzę.
I zardzewieć mogą.
Ale przez te nie przejdą. I jak stawiacie?
Przejdą.
Pokaż najpierw.
Dobra, okej.
Ja mówię w ciemno, że przejdą.
Ja chcę zobaczyć najpierw.
Okej, stawia sobie bloczek, kuca, wchodzi do środka i mamy zombiaki. I on sobie znowu kuca i wchodzi. I co? I niby zombiaki mają się nie przedrzeć, tak?
No.
Tak, bo nie wiedzą jak wejść, ale to nie zadziała, więc wiedzą jak wejść.
Ja mam właśnie wąt... Czyli co, mówisz, że one wejdą, tak?
Nie, znaczy tak, tak, czyli nie zadziała.
Czyli ty stawiasz, że będzie obalony.
Tak.
No.
Gdyby to była bieżnia. Jest taki genialny lifehack, nie?
Mhm.
Że jak, jak jest apokalipsa zombie, to stawiasz bieżnię i wtedy zombie napędzają ci dom i jeszcze ci ładują elektrykę.
Mhm.
Ale tu nie ma bieżni.
No nie ma.
Więc stawiam, że i tak się zablokują głową. Ja stawiam, że to zadziała.
Dobra, sprawdźmy to. Także widzowie, do tego lifehacka potrzebny nam będzie dom, który zaraz zbuduję z tych pięknych diamentów. Do tego drzwi i jakiś półblok, który mam nadzieję spasuje. Spasuje, chłopaki?
Pasuje.
Ja myślę, że jest idealny na głowę zombie.
Dobra, no to co? Teraz robimy timelapsa z tego, jak buduję moją ziemiankę z diamentu?
Diamenciankę.
Diamenciankę! To teraz musimy jeszcze e, zrobić tak.
Ty, on przyzywa zombie, ten typ jest nekromantą.
No, nekromanta, Przemo, nekromanta.
Nekromanta.
Głowę zombie, zombie horse, zombie zwykłe.
<laughs> Co masz do hordy? <laughs>
E, zombiaków.
Ale pół bloku nie postawiłeś jeszcze.
A!
A, Przemo, szybko półblok stawiaj!
No i patrzcie, teraz oni tu za mną wejdą. A może nie wejdą?
Wejdę.
A!
Weszli, weszli.
A! Uciekamy! Dobra, okej, okej.
Wszystko pod kontrolą.
Wszystko pod kontrolą.
No i dawaj, Przemo.
Patrzcie.
No, no, no.
Szybko, szybko.
<laughs> Co?
Nie da się! Co? Nie! Czekajcie, czekajcie.
Przemo!
Okej. Patrzcie, bo jestem pro player. Hop, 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 dobra.
O, o, pro player, to ci tam
O, uda
Ale...
cztery serduszka zostały.
No, no, zaraz, zaraz będzie wywrotka.
Ale jeszcze jedno kółeczko, jeszcze jedno kółeczko. Patrzcie. O.
O, o.
O!
I co?
I? Zablokowały się!
Dobrze. Łatwiutko.
<laughs> Czyli lifehack zaliczony. A ja łykam kolejny punkcik.
No i widzicie.
No niestety.
Halo, zombia...
Mówiłem wam, że ja się, ja się znam na Minecrafcie, jestem profesjonalnym klockarzem.
Zombiaczki. Ha, ha.
Dobra, to czas na moje lifehacki.
I co pan, panie Norbercie, masz przygotowane?
Ja jestem sportowiec, tak? M M A ćwiczę?
No. No.
Ćwiczę. I ja skaczę, biegam i w ogóle, więc ten lifehack nazywa się skok przez płot. No to zobaczmy może najpierw, jak się skacze przez płot. No i proszę bardzo, są krówki zamknięte, są płotki, stawiamy sobie znowu białe dywaniki i...
I możesz przejść.
po dywanie.
Nie może przejść. No, ciekawe.
Porywanie.
No.
Czyli trzeba sobie rozwinąć dywan pod kołami, tak w mocnym skrócie. Jak stawiacie?
No, że...
Zadziała.
No nie wiem.
A, pierwszy byłem.
Nie zadziała.
No to...
Co?
No.
Sprawdźmy. Widzowie, życie farmera nie jest proste, bo najpierw trzeba sobie zasadzić płot, potem trzeba sobie wykluć rodzinę yy, i założyć kurczaka. A może coś pomyliłem? Nieważne, w każdym razie zacznę od tego, żeby zbudować zagrodę.
Mm.
Bardzo ładna zagroda.
Bardzo ładna.
Bardzo ładna.
Robi wrażenie.
<laughs> Przesta- nie możemy już tego mema!
Tylko...
Dość!
Chyba coś nie coś potrafisz.
Nie!
<laughs>
I posadzę...
No dobra.
Po, widzicie, ja sadzę kurczaki. Dobra, mamy cztery pokodaki tak zwane.
No i teraz nie możesz przeskoczyć, bo płotek ma jakby półtora e, kratki.
Kratki. W sensie jest wyższy niż widać, nie?
No nie!
No.
Ech, ech, zestakowałem się!
No nie możesz, nie, nie możesz się dostać do swoich kurczaków, no.
Pomocy! No, no nie mogę, nie mogę. A ja chcę do kurczaków, a nie mam bramki, bo tutaj nastąpił błąd konstrukcyjny.
No.
Yy.
Mm.
Ewidentnie.
I teraz prawym, tak?
No.
Uwaga, stawiam dywan. U!
Może z shiftem, z shift naciśnij.
No, nie mogę postawić tutaj dywanu.
Musisz na górze bloku dać.
Na górze bloku, czyli jak, tak?
Nie, w sensie jakby, o, no, no. O.
Jest!
Jest.
Wow, wow, czekajcie.
Dobra.
U udało się jedno.
Czyli to może działać.
No to ja myślę, że wystarczy takie jedno.
O tak.
Uwaga! I sto dwa metry! Jest!
A, i co?
Działa!
I co?
Moje koko, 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 koszki, jak ja za wami tęskniłem! Proszę, bądźcie wolne. Jesteście wolne. Lifehack zaliczony. Woo!
Brawo.
Brawo, udało się.
Dobra, tym razem pokażę wam coś epickiego. Nie wiem, czy można nazwać to lifehackiem, czy bardziej sposobem. W każdym razie nazywa się to jak zrobić piękne akwarium. Proszę bardzo, tutaj sobie stawiamy, budujemy, budujemy dalej. Ale efekt końcowy? Sekundka?
No i było gotowe, gotowe.
No, no już prawie, ale długo mu to schodzi.
A, to chwila.
Nie da się jakoś szybciej?
No da się. Chłopie, nie wiesz, nie wiesz, że się da e, zbudować
Da się?
No właśnie, w craftingu przecież się da.
w craftingu. Normalnie to jako item.
No ta, w craftingu akwarium, tyś
No, no,
No.
widział.
normalnie dajesz dwie ryby, szkło i już.
Dobra, okej. Zmieniamy ten lifehack. Zmieniamy na zrobienie akwarium w craftingu. Rozumiem, że obaj obstawiacie, że zadziała, tak?
No tak, przecież my gramy dużo w tą grę, to chyba
No pewnie, że tak.
No
Na pewno
wiemy.
to, to prawda, chłopaki grają w Minecrafta zdecydowanie więcej ode mnie, ja jeszcze jestem laikiem, ale okej, skoro mówicie, że zadziała, no to sprawdźmy.
zadziała.
Dobra, panowie mądrzy, to ja czego ja potrzebuję?
No ryb.
Mam jedną.
W grze.
Ale w grze.
A. <laughs> A o, mogę rozdenkę?
To może być rozdętka. Nie ma to
Jakąkolwiek.
Dobra, ja chcę akwarium z rozdękami.
znaczenia.
Rozdęki są śliczne. I jednego, gdzie jest Nemo, i drugiego, gdzie jest Nemo też bym
Więcej się nie
No myślę, że za,
chciał.
zmieści.
za dużo, ale
No
Trzy, trzy, trzy
to...
dobra, no dobra, okej, okej, no to dobra.
możesz mieć.
No.
Jedną roz... dwie rozdęki, jednego, gdzie jest Nemo.
Dobra, potrzebujesz szkła.
No, no i szkło.
Szkła. Gili asysy.
Tak, przezroczyste.
Tak, no dokładnie.
Musi być koniecznie przezroczyste.
Okej, dobra, okej, jest przezroczyste szkło, no, no, no.
No ale to więcej sobie weź.
No, więcej.
No dobra, ile? Ile mam tego szkła? Jeszcze więcej?
No, jeszcze więcej. Do końca paseczka.
Je, do końca paseczka?
Do końca paseczka.
Tyle szkła? No dobra, to chyba potężne akwarium będzie.
Ile szkła. No i crafting table
No.
A
potrzebujesz.
A no.
jakieś ledy?
No, to potem, to potem,
A to ledy potem można dodać.
No dobra.
no. Crafting table jeszcze. No, no i teraz musisz wyjść,
No i teraz wychodzisz.
No okej, no, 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 tak, no, stawiam crafting table.
postawić workbencha, no.
Prawy, prawy.
Prawym, no.
Tak, tak, no.
Nie wskoczyć, <laughs> tylko wejść.
No i gdzie mam, jak mam układać, jak mam układać teraz?
No, a jak byś robił akwarium?
Jakbym robił akwarium, <laughs> na pewno nie zacząłbym od ryby.
No.
Wstawiłbym szkło dookoła.
No dokładnie.
Dookoła.
Y, trzy na dole, trzy na górze.
No ale to nie mam trzech na górze.
Ale to spokojnie, zaraz będziesz miał.
No. I teraz, aha, bo muszę sobie teraz wyjść na chwilę z tego.
Masz pięć, dobrze jest, okej.
No.
Potrzebujesz jeszcze jednego.
Jeszcze musisz sobie wziąć. No.
Dobra, nie powiedzieli mi, że potrzebuję bardzo dużo szkłów.
Starczy, no sześć starczy.
Z shiftem, z shiftem weź.
Nie, ja chcę dookoła. O, mam wszystkie szkło.
Norbi.
No prawie, prawie, prawie.
Pra, tu, o, o.
O, brawo.
Pyk, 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 pyk.
Ale nie, nie, no nie.
A nie, no tak to ci się zmieści jedna
<laughs>
Jest, git, git.
ryba, stary.
Nie no dobra, przesuwam to tutaj.
No.
Ej, nie, bo ja muszę trzy rybki włożyć.
No tak.
Tak, tak, trzy rybki, no.
Dobra, dlatego chcieliście, żebym miał sześć.
A, no właśnie.
Dobra, rozumiem. Najpierw gdzie jest Nemo na środeczku.
O.
Teraz sobie daję jedną rozdenę.
I...
Uwaga, czy to zadziała?
Oczywiście, że zadziała. No jest przecież.
No. Bardzo ładne.
Zadziałało!
Niesamowite.
No chyba, że nie zadziałało!
No.
Oszukali mnie! Lifehack niezaliczony! Ale mam nadzieję za to, że ten odcinek wam się podobał i że dla was zaliczony, dobrze spędzony czas jest razem z nami. Jeżeli tak, to zostawcie sobie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale. Jak chcecie fajną mechę, zapraszamy was do linku w opisie i widzimy się w kolejnych odcinkach. A w komentarzach napiszcie, jakie lifehacki mam przetestować w kolejnym. Trzymajcie się! Pa, pa!
Ale łatwo z tobą, Norbi.